Policjanci z Referatu Wodnego Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie wraz z ratownikami szczecińskiego WOPR zorganizowali pokaz autoratownictwa na lodzie na jeziorze Głębokie. Ratownicy pokazywali najskuteczniejsze metody wydostania się spod załamanego lodu. Jedną z sytuacji było użycie prostego sprzętu takiego jak kolce lodowe czy tak zwana rzutka ratunkowa.
Skupimy się na tym, że najpierw pokażemy sytuację, kiedy osoba, pod którą załamuje się lód, rozgląda się, nie ma osób, które będą mogły pomóc. Jak taka osoba będzie mogła wykonać autoratownictwo, czyli samo wyjście z wody, w miarę możliwości wypełznięcie na lód i wyturlanie się z miejsca niebezpiecznego, czyli w momencie tam, gdzie może krawędź lodu jest najbardziej niebezpieczna, ponieważ jeżeli naciśniemy na nią i ten ciężar ciała postawimy znowu na nogi, to proszę zwrócić uwagę, że znowu ten lód może się załamać pod nami, w związku z tym trzeba się wyturlać i najlepiej odczołgać w kierunku bezpiecznym. Kierunek bezpieczny będzie tym kierunkiem, z którego przyszliśmy, bo musimy założyć, że jeżeli przyszliśmy i z tej strony nie załamał się lód, to tak samo trzeba w tą stronę się wycofać. I następnie będziemy sytuację powielać z osobą w wodzie, ale pokażemy przy użyciu osób, które ewentualnie znajdą się na brzegu i będą mogły pomóc. I ratownictwo, czyli nasze elementy z wykorzystaniem sani lodowych, dwa rodzaje sani lodowych, współpraca policji i Szczecińskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Proszę Państwa, pierwsza sytuacja, kiedy pod osobą załamuje się lód, osoba nieprzygotowana, nie ma przy sobie żadnych przyrządów, w związku z tym co należy zrobić? Jeżeli znajduje się w wodzie, szukamy miejsca, gdzie ten lód będzie w miarę trwały. Proszę zwrócić uwagę, osoba rozciąga ciało, żeby zmniejszyć nacisk na lód. Rozciąga ciało, ręce i nogi. Następnie musi odturlać się z miejsca niebezpiecznego. Nie wstaje, nie robi dużego nacisku na lód. I idzie w kierunku bezpiecznym, to o czym powiedziałem. To jest pierwszy przypadek. Jeżeli pod wędkarzem, zwróćmy uwagę, że dzisiaj lód jest dosyć gruby. Wędkarzy, którzy uprawiają wędkarstwo podlodowe, jest bardzo dużo. Osoba, która jest wędkarzem, powinna mieć przy sobie kolce lodowe. Promujemy te zachowania bezpieczne, czyli rozmawiamy z wędkarzami, żeby kupić takie kolce, ponieważ one nie są bardzo drogie, około 15-20 zł w sklepie. W związku z tym takie kolce lodowe pomagają nam wyjść z wody. Proszę zwrócić uwagę, w jaki sposób to się odbywa. O ile osoba bez kolców lodowych ma utrudnione zadanie, bo ślizga się na lodzie, to te kolce lodowe po wbiciu umożliwiają swobodne wyjście i później odturlanie się z miejsca niebezpiecznego.
Ja pokażę bez samych kolców.
Bez samych kolców. Jeszcze raz.
Tafla lodu jest bardzo mokra.
Zwróćcie uwagę, że naprawdę trzeba dużo siły włożyć w to, że nie mamy przyrządów, nie jesteśmy przygotowani. Jest to bardzo ciężkie, ręce, ciało ślizgają się i jest tutaj naprawdę zadanie utrudnione. Składanej linki pokażemy mniej więcej w jaki sposób to wygląda, wykorzystując na przykład długi przedmiot, czyli linka holownicza z samochodu. Czasami znajdują się w zbiorniku wodnych domostwa, gdzie możemy wykorzystać długi przedmiot, typu drabina, bosak, różne przedmioty. Czyli nie podchodzimy. Zapraszam osoby, które w tym momencie zauważyły sytuację, złapią, to mogą mi wyciągnąć osobę. Ja podchodzę, zmniejszam nacisk na lód, czyli nie chcę. Nie chcę. W momencie, kiedy znajduję się blisko, rzucam. Osoba, która się trzyma. Uwaga, gotowi? Wyciągamy. Sytuacja, kiedy osoba znajduje się w wodzie z wykorzystaniem sani lodowych, czyli w dużej powierzchni płaskiej, która umożliwi nam podejście do osoby. Kolejny sposób, ostatni, który pokażemy Państwu, raczej dla ratowników, raczej dla osób doświadczonych, czyli dla takich osób przeszkolonych, które w momencie, kiedy osoba będzie znajdowała się w wodzie, to osoby, które są przygotowane, czyli mają założone kombinezony, mają założone kamizelki, podczołgamy się, wyciągniemy osobę i będziemy przesuwać ją w kierunku brzegu. Zobaczcie, jak to wygląda.
Zatowski, zabezpieczaj się. Przesuwaj go. Przesuwaj. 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 Pierwszy już się obraca, ostatni. Obracacie się.
Proszę Państwa, sposób, kiedy wykorzystujemy i ta kilka osób, które znajdują się na zamarzniętym akwenie, sposób, który stosujemy, kiedy wiemy, że ta pokrywa lodowa jest dosyć gruba.
Ten, który przeszedł, obracacie się. Obracać się. Obrót. Obrót.
Nawet jeżeli by się ten lód załamał, bo można by sobie zadać pytanie, dlaczego tyle osób, nie mamy przy sobie sprzętu, Samodzielne osoby boją się podejść, cokolwiek rzucić, podać, to w tym momencie taki łańcuch powoduje, że możemy wyciągnąć osobę, ale tak jak powiedziałem, raczej sposób dla ratowników, z tego powodu jesteśmy przygotowani.
I tą samą drogą wychodzicie.
Nawet jeżeli załamie się pod nami lód, mamy kamizelki, ustabilizuje nas kamizelka i będziemy bezpieczni.